Człowieku, rozładował mi się telefon, 4900 w kasynie, kurwa, ja pierdolę!
No to w chuj dużo.
A miałem 8000 mogłem wypłacić, kurwa.
No to...
Przejebałem wszystko, kurwa.
Może dobrze, że rozładował się telefon, nie?
Dramat, kurwa.
Dramat, no.
Do domu, kurwa. Idę spać, kurwa.
Wie pan jak z tym kasyno.
No proszę nawet nie mówić, kurwa.
No tak, zgadzam się.
Dramat, kurwa, dramat, kurwa. Dawało, mogłem wypłacić, nie wypłaciłem. 4900, proszę się jebać. A wie pan, co jest najgorsze?
Nie? Co?
Że tydzień temu 5200.
O kuźwa.
Więc teraz jestem już...
A było tak, że pan wygrał?
Nie. W tym miesiącu jestem minus chyba, nie wiem, 15 tysięcy, kurwa.
Ja pierdolę. Ale czy warto chodzić, nie?
A weź pan, nie mów w ogóle takich rzeczy. To nie zarobię, to wyjebię w tym kurwa kasynie gównie.
No.
Chciałem kupić.
Dlatego to nie chodzę do kasyna.